Dobra, siemano widzę, kolejny klip wideo. Ja widzę, postanowiłem, że spróbuję jeszcze raz złapać hybryda na tym miejscu, co kiedyś go złapałem. Także widzę, rzucimy karpiówkę. Wiem, że szansa na to, że coś tam uderzy, nie jest jakaś gigantyczna, ale pomimo tego ją rzucimy. Także widzę, słuchajcie tak. To miejsce to jest, widzę, Złote Jezioro, o czym już pewnie wiecie. I tak, widzę, ogranicznik to nie wiem ile jest metrów, ale widzę, tak. Tutaj widzę, możemy złapać tego lina. Ile haczyk? Haczyk hashtag 4. A, to wiecie co widzowie? Hashtag 1. To czekajcie widzę, wiecie co zrobimy? Weźmy widzę pijawki albo rasówki i haczyk hashtag 1. I rzucimy widzowie tak. Zamiast tych kulek rzućmy widzowie haczyk hashtag 1. I pijawki albo rasówki. Rasówki bardziej, bo ja bym bardziej chciał widzę złapać unikatowego złotego lina. Także widzę, rzućmy rasówki. Może uda się złapać złotego lina. Pijawki są na zwykłego lina, a rasówki są na tego złotego lina, tego pięknego, na tego lina koi. Także widzę, słuchajcie. Rzućmy to gdzieś tam, także widzę, zdejmę ogranicznik, słuchajcie, i tak. Zdejmę ogranicznik i rzucę to widzowie gdzieś o tam właśnie. O w tamte miejsce, co widzicie. Tak widzę, rzućmy to tam. Dobra, widzę, także około 22 metrów powinno być ok. Także widzę, ta wędka będzie rzucona na złotego lina. Oczywiście małe sumy też tu mogą wpadać, ale widzowie, weźmy teraz jeszcze tą wędkę na ochotkę. I to będzie, widzę, wędka na hybryda. Na unikatowego hybryd F1. Także widzowie, rzucimy ją może gdzieś bardziej o tam, o. Gdzieś bardziej o tam ją, słuchajcie, rzucimy. Także widzowie, ja nie przedłużam, rzucam wędki. My się widzimy za chwilę, elo. Także widzę, 25 metrów powinno być ok. Także widzowie, ja tą wędkę przerzucę, bo ja przez przypadek rzuciłem na 30 parę metrów, bo tam daleko. Także przerzucę tą wędkę. Miejmy nadzieję, że coś fajnego się uda, widzę, złapać. Może lina unikatowego, może ładnego hybryda jeszcze. Nie widzę, słuchajcie, ja nie przedłużam. Ja widzę, rzucam wędkę. Tak widzę, rzucimy. Gdzie ją rzucić? Uwaga, uwaga, widzowie. Tak, czyli jest widzowie ok. Także widzowie, ja słuchajcie, nie przedłużam. My czekamy po prostu widzowie na ryby. Elo. Dobra, widzowie, wyzwanie na wędce numer 3, czyli tej na lina. Co mówiłem, że będzie na lina. Tak widzę, słuchajcie, wędka numer 3, 13:17. Co to widzowie będzie? 13:17. Coś małego. Chyba jakiś linek, bo sum raczej by tak widzę nie walczył. Co to widzowie jest? Lin czy lech? O, to jest ze złoty lin, czyli widzowie, słuchajcie. Ja będę polował, może uda się złapać unikatowego złotego lina. Tak widzę, polujemy. Robimy pełne polowanie na Weeping Widow, na mniejsze rybki. Polowaliśmy na duże ryby. Teraz czas zapolować na te mniejsze rybki. Może weźmie jakiś karaś, może weźmie jakiś lin, może weźmie jakiś złoty lin, a może weźmie jakiś F1. Tak widzowie, ja nie przedłużam, ja poluję. Po prostu widzę, będę cierpliwy. Widzimy się za chwilę. Elo.
Tak, widzowie, jest jakaś ryba. 13:24. Jak widziałem. 13:24. Pyk, widzowie. Jest to, widzowie, Hybrid F1, czyli widzowie. Godzinę. Da, widzę, czyli widzicie. Siadają Hybrid F1. Siadają widzowie nam Hybrid F1 oraz te liny. Także widzowie, ja słuchajcie, nie przedłużam, ja poluję, my się widzimy za chwilę przy następnych rybach. Elo. Za chwilę może jeszcze wezmę rakietę i będę nęcił. A widzę, tak słuchajcie, ustawię ogranicznik na 24 metry, bo 25 metrów to było jednak za dużo. Także widzowie, ja będę tam nęcił oraz za chwilę może też podnęcę na miejscu na złotego lina. Zapytałem, widzę, tego kolegę Onega, czy może ma matkę na, wiecie, na unikatowego lina, albo unikatowego złotego lina, albo karasz. Także widzowie, ja nęcę. Czy to jest ok? Tak, to jest 0 ok. Za chwilę jeszcze chyba podnęcę miejsce na złotego lina. Także widzowie, po prostu czekamy, może coś fajnego uderzy. Da, widzowie, ryba jest. Jest, widzę, jakaś ryba. Wędka na hybryda. Hybryda. 13:36, zobaczymy, co będzie. 13:44. Hybryd chyba. Nie, to jest karaś, właśnie. Ja myślałem, widzę, że to będzie tamto, medalowy karaś pospolity. Popatrzcie, widzowie, pokażę wam teraz coś. Pamiętacie, widzowie, na Dnipro, co nie? Na Dnipro karaś pospolity jest minimum medal, co nie? Od medala do unikata. Ja myślałem, że tamten hybryd to był może medalowy karaś, ale to później dopiero się szczaiłem, że to może być hybryd. Tak widzę, chyba jednak miałem wtedy szczęście, bo teraz widzę coś ciężej idzie, ale widzowie. W końcu dorwiemy i tutaj być może unikatowego hybryda oraz może i dorwiemy tutaj, słuchajcie, lina. Także widzowie, nie przedłużam, poluję dalej. Dobra, widzowie, miałem powiedzieć, że będzie kolejna ryba. No jest to teraz już kolejna ryba. 13:52 i to jest, widzę, coś większego. Jeśli to jest hybryd, to może być już medal albo unikat. To jest unikatowy hybryd? Nie, to widzicie, widzowie? I ten karaś ma właśnie wielkość taką jak ten hybryd, co nie? Ja właśnie widzę, myślałem, że to będzie karaś, ale widzowie, może siądzie jeszcze hybryd, także widzowie. Ja rzucam dalej. Oj, będzie kolejna ryba jeszcze, widzowie. O nie, widziałem w wodzie rybę i tam jakiś karp, widzę, płynął. I cykał, bo widziałem w wodzie karp, jak sobie płynął. Ale dobra, widzę, słuchajcie, ja rzucam dalej, może coś jeszcze nam weźmie, także widzowie, nie przeszkadzam, nie przedłużam, polujemy na kolejnego unikatowego hybryda oraz widzowie może na tego unikatowego złotego lina, więc dobra, widzowie, my się widzimy za chwilę.
Chyba na wędce numer 3 na lina. 13:58 chyba mi wzięła około. Nie wiem dokładnie, widzowie, bo musiałem coś załatwić i byłem z dala od telefonu. Ale chyba 13:58, widzowie. Jest to, widzowie, lin zwykły, no ale dobra, widzowie, nie wiem, trudno, słuchajcie. Trudno, widzowie, ja, słuchajcie, poluję dalej. Może jeszcze uda się coś złapać. Ale raczej na pewno uda się złapać. Bo już mamy kolejną rybę. O 14:00, widzowie. Na wędkę numer 1, czyli wędka na hybryda. I to jest to chyba coś większego, widzowie, właśnie. Aczkolwiek nie jestem, widzowie, pewien. Zobaczymy, co to będzie. Czy to będzie unikatowy hybryd? Chyba tak. Nie, to jest medalowy hybryd F1, ale patrzcie, widzowie. Unikaty hybryda, czekajcie, bo źle mam telefon. Unikaty są od 1 kg, co nie to, widzowie. Tu siedzi medal, czyli, widzowie. Mamy tutaj szansę na rekord, czyli, widzowie, mamy dwa spoty na hybryda. Jeden to jest tamten, co widzieliście, a drugi to jest ten tutaj. Ja widzę przy okazji jeszcze spróbuję zapolować na unikatowego lina. Wiecie co, widzowie, ja chyba zrobię tak, że rzucę jedną wędkę na hybryda, tylko tą jedną. Wędkę numer 1 będzie na hybryda, a tamte dwie wędki będą, słuchajcie, na liny. Tak widzę, ta wędka niech będzie na hybryda jedyna. Czekajcie, zmienię ją na 24 metry, bo rzuca chyba leciutko za daleko. Tak, niech będzie, widzę, 24 metry. Albo może nawet 23. Także słuchajcie, widzowie. Ja, widzowie, biorę teraz tak. Zwinę, słuchajcie, tą wędkę tutaj, czyli wędkę numer 2 i zamiast tych ochotek na tego unikatowego hybryda dam, widzę, tutaj, słuchajcie, jakieś może, nie wiem. Dam, widzę, tutaj pijawki. Pijawki są, słuchajcie, dobre na lina. Tak samo jak rasówki są dobre na złotego lina, a pijawki są dobre na zwykłego lina, tego zwykłego, czarnego lina. Bo, tak jak mówiłem, rasówki są dobre na tego lina koi, czyli tego złotego, a pijawki są dobre na tego zwykłego. Czekajcie, widzowie, ja wiem, co jeszcze jest dobre na lina. I jest to, widzowie, uwaga, uwaga, rak krojony. To czekajcie, widzowie, dajmy tutaj raka krojonego. Gdzie jest, widzę, rak krojony? Na to może wziąć unikatowy lin. Tak, widzę, damy, słuchajcie, gdzie to jest? Gdzie jest, widzę, rak krojony? Halo? Ha, muszę tu wejść, bo tam się zalagowało, to czekajcie. Gdzie jest, widzę, rak krojony? Rak krojony jest, widzowie. O, jest, widzę, rak krojony. Bas, miętus, sterlet, sternia, ale tu też można liny na to łapać, patrzcie. Lin i patrz, widzę, lin, lin, lin. Złoty lin, rak krojony, ochotki, rasówki czerwone, robaki oraz pijawki, co nie? A ten lin ma rak krojony, czyli widzę, rzucimy raka krojonego. Może na tego raka krojonego coś weźmie. Czekajcie, ja tam widziałem. Co? Aha, to jest leszcz. Myślałem, że to unikatowy krąp jest.
Już miałem powiedzieć, że co? To są unikatowe krąpie, ale to jednak był leszcz. Ale widzę, słuchajcie, ja nie przedłużam. Rzucę tą wędkę tam na lina. Może lin, słuchajcie, weźmie. Tak widzę, rzucimy. Oczywiście na raka krojonego też może wziąć sum. Ale liczymy, widzę, że weźmie nam lin. Także słuchajcie, widzowie, ja rzuciłem tam. Będą, widzę, dwie wędki na lina i jedna na hybryda. Jest już medalowy hybryd i to ładny medalowy hybryd. Prawie unikat. Dosłownie 16 gramów brakowało do unikata. Także widzę, polujemy na unikatowego lina oraz może unikatowego hybryda kolejnego. W sensie unikatowego hybryda i być może kolejnego unikatowego lina. Także widzowie, ja słuchajcie, nie przedłużam. My się widzimy za chwilę przy kolejnych rybach. Elo. W ogóle widzę, ja kiedyś łapałem tej o tam po tamtą wierzbę rzucałem karpiówki. O, czekajcie, bo to jest branie na wędce linowej. Jest to coś większego, słuchajcie. Chwila, czy to będzie, widzę, unikatowy lin, czy może sum? Nie, to jest co? Karp na lasówkę, naprawdę? Ja 3 kilo, ja już widzę, liczyłem, że może złapię jakiegoś gigantycznego unikatowego lina, a tu karp widzę. No dobra, nie wiem, czekamy dalej, może jeszcze coś weźmie. Powiem wam szczerze, widzowie, że spodziewałem się, że na tego, że będą nam brały same sumy, a jak na razie widzę, biorą nam same liny. To oznacza, widzowie, że mamy szansę na unikatowego lina jeszcze przy okazji. Widzowie, chciałem wam właśnie pokazać, że na wędce numer 3 tak, wiecie, swinger nagle podszedł do góry, ale przestał. O! O, tu będzie ryba. O, już jest ryba, widzowie. Na wędce linowej. 14:22, widzę. Zobaczymy, co tutaj będzie. To będzie medalowy lin. No, jest, widzę, medalowy lin. O, na raka krojonego widzę, wziął na medalowy lin. Czyli słuchajcie, widzowie, ja chyba dam haczyk 1-0 i będziemy teraz, widzę, polować na unikatowego lina. Tak, słuchajcie, widzowie, ja tą wędkę rzucę z powrotem. Będziemy nią polować na unikatowego lina albo unikatowego złotego lina. Także słuchajcie, widzowie, skoro tutaj nie biorą nam sumy, to ja, widzę, wezmę i rzucę tą wędkę na lina. Może weźmie nam unikatowy lin jeszcze przy okazji. Także widzowie, ja nie przedłużam, naprawdę spoko idzie. Jakby wziął nam... O, coś nam brał chyba. Jakby wziął nam, widzowie, jeszcze unikatowy lin, to byłoby naprawdę fajnie. Ale dobra, widzowie, ja słuchajcie, nie przedłużam. Fajnie by było złapać unikatowego złotego lina. Zwykły lin by mnie cieszył, ale unikatowy złoty lin również by mnie, słuchajcie, zadowolił. No dobra, widzowie, ja słuchajcie, już nie przedłużam, ja po prostu czekam. O, jest, widzę, branie na wędkę hybrydową. Jest, widzę, ryba na wędkę na hybryda. 14:26. To będzie unikatowy hybryd? Ja też widzę okoń. Czekajcie, widzę, bo jest kolejna ryba jeszcze. Również 14:26, widzowie. I to jest na wędkę tą linową, na tą wędkę, wiecie, tą wędkę na złotego lina. Na złotego lina, powtarzam.
Czekajcie, i co tutaj będzie, widzowie? I akurat jest złoty lin właśnie. Tak, to jest ze złoty lin. Czekajcie, widzowie, wiecie co? Dajmy większe haki, bo skoro nie biorą nam, widzowie, jak na razie żadne sumy, to może wezmą nam unikatowe liny. Także słuchajcie, widzowie, tutaj również większy haczyk. Dajmy haczyk 1-0. Także widzowie, jak widać, teraz akurat jest tak, że sumy nie biorą. Bo wtedy pamiętam, widzowie, jak próbowałem złapać te liny, to brały, widzowie, jak miałem większy haczyk, większy niż hashtag 4, to brały mi, widzowie, same sumy, co nie? A teraz, widzowie, biorą mi liny, także widzowie, zapolujemy na unikatowego lina, może się uda. Unikatowego lina oraz złotego lina oraz może wyjdzie też hybryd przy okazji, także widzowie, jak widać, naprawdę, nie, naprawdę miał być, widzowie, tylko hybryd. Później postanowiłem przyjść tutaj i widzowie, jak widać, dobra decyzja to może być, bo może się, widzowie, okazać, że złapiemy jeszcze unikatowego lina oraz coś tam jeszcze, więc dobra, widzowie, nie przedłużam, po prostu łapię. Może okazać się, że będziemy mieć, słuchajcie, wiecie, dobry dzień, dobre szczęście. Wczoraj było szczęście, bo siadły dwa piękne amury, a dzisiaj może znowu będzie, słuchajcie, szczęście. A właśnie widzę, bo wcześniej wam mówiłem, o tam pod tą wierzbą, o tam, co jest tam, słuchajcie, to ja widzę kiedyś, jak miałem tylko dwie wędki gruntowe, czy tam jedną gruntową i jedną spławikową, to rzuciłem sobie dwie karpiówki o tam, o pod tamtą wierzbę, o tam, słuchajcie, o tam sobie, tak wiecie, rzuciłem tak o, no i jakieś tam unikaty się siadły, więc nie wiem, gdybym miał mniejszy haczyk, wiecie co, widzowie, rzućmy tą wędkę może gdzieś indziej, albo zmniejszmy haczyk, albo nie wiem, widzę, nie, niech ta wędka, słuchajcie, siedzi, ktoś weźmie, to weźmie, nie, to nie, ja, widzę, jej nie ruszam, my czekamy na inne ryby, słuchajcie. No widzę, kurde, przed chwilą tak ten, jak to swinger podszedł u góry na wędce numer 3, niestety przestał, no dobra, to czekamy dalej. Ten hybryd F1 ponoć bierze też na chleb z miodem i kukurydzę, także widzowie, ja dam, słuchajcie, chyba wędkę na spławik, haczyk, słuchajcie, hashtag 1 i rzucę jeszcze, słuchajcie, wędkę na spławik, żeby była i dam, widzę, tak, dam tej, widzowie, jak co by tu widzę dać. Chleb z miodem lub mastyrka, to dajmy, widzę, mastyrkę. Patrzcie, to jest coś takiego, patrzcie, widzicie, patrzcie. Sobie, patrzcie, to jest ten, to są kulki ciasta. Patrzcie, widzę, tak wyglądają kulki ciasta, a tak wygląda mastyrka. Mastyrka jest raptem leciutko ciemniejsza tylko. Karasie jest karpiowate, także widzowie. Słuchajcie. Grunt jest za głęboki według mnie. Taki z może... Taki z 55 cm będzie ok, tak? Słuchajcie. Rzucę to, może na to coś weźmie, także widzowie. Rzucę to tam, gdzie jest miejsce na hybryda, może nam weźmie coś jeszcze, także widzowie. Widzimy się po prostu za chwilę. Elo. Widzowie, zamienię ten, to z wędką numer 1, no bo nie, wiecie co, widzowie, zrobimy tak. To niech pójdzie, ta wędka niech pójdzie na miejsce tej. To niech pójdzie tutaj.
I tanik pójdzie na miejsce karpiówki, czyli widzowie, wywalę, słuchajcie, karpiówkę i tu będzie wędka spławikowa zamiast karpiówki, także widzowie. Zwinę, słuchajcie, chyba karpiówkę, bo nie ma po co. I będę, widzowie, nęcić. Bo może trzeba, słuchajcie, podnęcić na tego lina oraz hybryda. Także słuchajcie, widzowie. Schowam karpiówkę. Wydaje mi się, że słyszałem pipnięcie na tym sygnalizatorze numer 1, na tego co rzuciłem ta spławik. Ale dobra, widzowie, słuchajcie, nie przedłużam. Rzuciłem wędkę na spławik. Może jeszcze na to weźmie hybryd. Ja widzę, rzucam tam nęcę na hybryda, może weźmie ładny hybryd oraz może weźmie jakiś ładny lin. Także widzowie, nie przedłużam. Ja widzę, także słuchajcie, ja widzowie nęcę. Jesteśmy w trakcie nęcenia. Może coś nam widzę pomoże to nęcenie. Ja za chwilę chyba też widzę, zrobię coś takiego. Tak jak wam mówiłem. O! Czy by było jakieś branie? Nęcę widzowie i może weźmie, może zanęta, słuchajcie, widzę pomoże. Miejmy przynajmniej taką nadzieję, aczkolwiek widzowie, ja nie przedłużam, ja poluję, może w końcu coś nam uderzy ładniejszego. Ale wiecie co widzowie, ja chyba zrobię tak, bo wydaje mi się, że ten haczyk 1.0 jest za duży, słuchajcie. Także widzę, ja słuchajcie, wezmę tę wędkę na pewno z rakiem krojonym. I na 1.0 może i wziąłby widzowie unikatowy lin, ale będziemy czekać, widzę, mnóstwo czasu na branie. Tak słuchajcie, widzę, ja zrobię coś takiego, że zmienię... Chwila, co? A nie, to jest ochotka, tak? A nie, no tak, bo ja widzę wędki zamieniłem. To jest wędka z ochotkami na hybryda. To czekajcie, widzę, ja ją przerzucę i za chwilę wezmę tą właściwą wędkę. Ta wędka akurat nie wiem czemu ma ogranicznik na 23 metry, ale 23 metry też wystarczy. Ale słuchajcie, widzę, tak jak mówiłem, troszeczkę to jest chyba za dużo. Ten 1.0 na tym raku krojonym. Także widzowie, te haczyki, co mają 1.0 na lina, dam tu hashtag 1, bo... Ej, w sumie może weźmie coś tam na ten 1.0. Może weźmie coś dużego, widzowie, nie wiem, słuchajcie. Dam widzowie hashtag 1. To prawda, widzowie, ja bym chciał złapać lina, patrzcie, pokażę wam widzowie topkę, jak tam liny są. Teraz widzę jest nasz hybryd, ale patrzcie widzowie, kurde. Widzicie, tu jest nasz hybryd. Ale czekajcie widzowie, jak wejdziemy sobie niżej, to patrzcie. Gdzie jest ten? Jak to? Lin. Patrzcie widzowie, liny. Liny są widzowie tylko od ilu trzeba liny? Liny są unikaty od 2,5 kg chyba, co nie? Ja miałem tego medala 2,2 kg. Unikaty są od 2,5 kg mniej więcej. 2 kg 400. Także nie wiem widzowie, jak to jest dokładnie. Okoni nie ma unikatów, tego wiem. Ale jak tam złoty lin widzowie? Złoty lin. Złotego lina powyżej 3 kg jest naprawdę ciężko widzę złapać. Aha, bo złote liny są tylko unikaty powyżej 3 kg. Ale fajnie by było, słuchajcie, złapać unikatowego złotego lina powyżej 3 kg. Oj, Onek również złapał, to może Onek nam da, słuchajcie, markery. Ale widzę, na razie zapolujemy na albo zwykłego złotego lina, albo zwykłego Unikatowego lina, albo unikatowego złotego lina. Także widzę, to są dwie ryby, na które polujemy. Także widzę, co mówiłem, musimy zmniejszyć haczyki na haczak 1, bo 1-0 to jest chyba za dużo, widzowie. Także wiecie co, ja polujemy dalej, my się po prostu widzimy, widzowie, za chwilę. Elo. No widzowie, wiecie co, ja ten klip już chyba zakończę, bo on już trwa prawie 20 minut, także widzowie, ten klip kończę, my się widzimy za chwilę w klipie wideo. Elo.